Wszystkim dzień dobry, witamy ponownie Patrycja i Kasia z kanału Dziś zabierzemy Was w troszeczkę inne miejsce.
Posmakujmy.
Ja może dam najpierw takie tło historyczne, kiedy tak naprawdę ta kawiarnia, cukiernia, a może restauracja powstała. <laughs> O tym też dowiecie się trochę więcej później. Udajemy się dzisiaj do kawiarni Noworolski, która znajduje się w samym centrum Krakowa przy rynku głównym numer jeden.
I jakbyście nie wiedzieli, który to jest numer jeden, to są to Sukiennice.
I słuchajcie, ta kawiarnia ma dosyć ciekawą też historię, ponieważ jej założycielem był Jan Noworolski, który pochodził z Lwowa i tak naprawdę miał bardzo dobre doświadczenie i wykształcenie cukiernicze. Po tragicznych wydarzeniach w swoim życiu prywatnym, mianowicie śmierci żony, przeniósł się ze swoją rodziną do Krakowa na początku dwudziestego wieku i wtedy właśnie założył tę cukiernię, która później miała różnego rodzaju perypetie, ale ostatecznie wygląda tak jak dziś i ma ten profil gastronomiczny, cukierniczo-kawiarniano-restauracyjny.
W związku z tym, że ta kawiarnia, restauracja, to miejsce ma bardzo bogatą historię, jej wygląd i profil wygląda nieco inaczej niż te kawiarnie, które do tej pory odwiedzałyśmy. I ja muszę przyznać, że wychodzę ze swojej strefy komfortu. Ta kawiarnia wygląda nieco wyrafinowanie.
Fancy szmency, powiedzmy sobie to wprost, a jak będzie i jakie będą wrażenia, zobaczymy. O tym Wam właśnie dzisiaj opowiemy, ale ja się zgadzam z Patrycją, no inny style niż do tej pory i na pewno inny niż my preferujemy.
Chodźcie z nami, zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości.
Klaps!
Okej, no to cześć. Znowu w takiej dziwnej sytuacji nagrywamy z auta, dlatego że pogoda nas kompletnie przegoniła z okolic krakowskich Plant i rynku krakowskiego.
Po prostu leje.
Leje, wieje, no cóż poradzić, styczeń w Krakowie. W tej naszej dzisiejszej podróży do krakowskiej kawiarni, która znajdowała się w Sukiennicach, poszukamy dobrych stron, aczkolwiek chyba nie będzie łatwo.
No niestety nie będzie łatwo, o tym już za chwilę, także zostańcie z nami. Startujemy. Zaczynamy od lokalizacji, o której już słyszeliście, Sukiennice, samo centrum Krakowa. W zasadzie jak sobie staniecie pleckami do pomnika na środku <laughs> rynku, to będziecie mieli na wprost wejście do właśnie kawiarnio, cukiernio, restauracji. Jeśli chodzi o sam wystrój, to tak jak gdzieś tam wspomniałyśmy na samym początku, wiąże się to miejsce z bogatą historią i rzeczywiście sięga początków wieku dwudziestego. Można by rzec, że to taka ikona, ponieważ jest Krakowa, ponieważ jest to jedno z najstarszych miejsc w kontekście kawiarni właśnie w Krakowie. No więc nie będę oszukiwać, oczekiwania były dosyć wysokie. Zwłaszcza, że klimat tego miejsca, taki bardzo bogaty wystrój, trochę nawet powiedziałabym barokowy, ale no zdecydowanie royal wnętrze, no, można by pomyśleć, determinuje również pozostałe aspekty kawiarni, a więc i menu, i obsługę, jakby całokształt, tak? Tutaj zastanawiałyśmy się, czy poczujemy się tam faktycznie jak królowe.
Ale czy tak faktycznie było?
I?
Przytłoczyło mnie, ale coś innego.
No właśnie, co nas przytłoczyło? Mnie od samego wejścia grobowa cisza.
Było kompletnie cicho. Jak normalnie, kiedy przychodzimy jak do jakiejś kawiarni, staramy się raczej rozmawiać normalnym głosem.
Smutek.
Kiedy tam weszłyśmy, było tak cicho, że zaczęłyśmy szeptać.
Bo niosło się wszystko, co mówiłyśmy po całym, po całym lokalu, który jest naprawdę duży. Jest tam bardzo dużo stolików, sporo miejsca do siedzenia. W pomieszczeniu, w którym my siedziałyśmy, znajdował się przepiękny fortepian, ale wcale z niego nie płynęła jakaś przyjemna poranna muzyczka, a byłyśmy tam o dziewiątej trzydzieści.
To miejsce w niedzielę, w którą byłyśmy, zostaje otwarte o ósmej rano, więc dałyśmy trochę czasu.
Oj, zdecydowanie tak. No i słuchajcie, co dalej? Hmm. <laughs> Nawet nie wiem, jak to powiedzieć, ale poza grobową ciszą i pustką, bo nie było tam nikogo, przepraszam.
Był jeszcze, był jeszcze pan konserwator.
Ach, rzeczywiście, był pan konserwator, który dbał chyba o te właśnie elementy wystroju. Myślę, że one, na pewno niektóre z nich przynajmniej są zabytkowe i, i fakt, chociaż nie jest to nasz klimat, wnętrze jest naprawdę piękne i może się podobać.
Część tych mebli na pewno jest zabytkowa. Ja bym powiedziała, że nawet większa część, przynajmniej te, w moim odczuciu, dlatego że trochę widać to piętno czasu odciśnięte na tych meblach, na, na dywanie niestety trochę też. Nie mówię, że tam było jakoś bardzo brudno, natomiast widać, że te meble już mają, mają trochę lat.
Tak. No i tak, no nic, no stwierdziłyśmy, że skoro już robimy odcinek o tym miejscu, no to robimy odcinek. No i siadłyśmy i postanowiłyśmy zamówić śniadanie. Zdecydowałyśmy się na omlet. Co prawda o cenach jeszcze powiemy, ale zaznaczymy, że <laughs> więc zdecydowałyśmy się na omlet. No i chciałyśmy wziąć do tego po prostu kawę. No troszkę też zmarzłyśmy, wiadomo, aura taka jaka jest. <laughs> A poza tym no, no chciałyśmy zjeść śniadanie. Co się okazało?
Nie mogłyśmy zjeść z tego śniadania, <laughs> dlatego że nie było kucharza. Nie mogłyśmy też napić się kawy, dlatego że nie było baristy.
I nie działała jeszcze kawiarka, <laughs> nie działał, nie był uruchomiony sprzęt od siódmej do dziewiątej trzydzieści.
E... Tak, w ogóle to jest bardzo ciekawe, dlatego że ka- był kelner, więc kelner nas obsłużył i tutaj naprawdę chłopak się bardzo starał. Było widać, że też chyba czuł się niekomfortowo z tego powodu, że tutaj ani kuchnia, ani bar nie jest jeszcze otwarty i nie może nas obsłużyć tak, jakby pewnie chciał.
Tak.
No natomiast no, nie ma co ukrywać, no bardzo dziwna sytuacja. Kawiarnia jest otwarta. Na zewnątrz przed kawiarnią stoją e, reklamy, standy, gdzie jest informacja o tym, że do ciastka kawa i że mamy zestaw do wyboru za jakąś atrakcyjną cenę. No dobra, no ciastko mogłyśmy dostać i dostałyśmy, bo finalnie zdecydowałyśmy się na tort Sachera i Kasia, ty zdecydowałaś się na jedną.
Na trufle.
<laughs> Kasia nie chciała się przejeść, wiecie, dieta, nowy rok, postanowienia.
Tak, tak. Trochę nie miałam wyboru, wiecie, ale...
Z tego, co, co kelner nam zaproponował, to właśnie były torty, ciasta i właśnie ta pralina,
Ciasteczka jakieś, tak.
plus napoje, które znajdują się w lodówkach, tak? Które są dostępne jakby powiedzmy w opakowaniu.
Były dostępne alkohole, słuchajcie, więc jak ktoś chce o dziewiątej trzydzieści na rynku głównym wypić alkohol, <laughs> jest jakby nie było taka opcja, nie ma kawy o rano, ale alkohol dostaniecie.
Clean cleanem.
What?
Więc no, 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 no bardzo, bardzo dziwna sytuacja, naprawdę. To było niesamowite, dlatego że jednak jest to sam środek Krakowa. No bardziej w środku się nie da. Nie da się.
Nie da się. I miejsce, które mogłoby być wizytówką pięknego miasta, historii, tradycji, no troszkę jakby nas rozczarowało.
Nie wiem, powiedzcie, może wy mieliście okazję być w tej kawiarni, restauracji w jakimś innym dniu tygodnia, kiedy kucharz był i mieliście okazję zjeść tam coś śniadaniowego, obiadowego lub po prostu zjeść coś, to dajcie znać, czy wam smakowało, czy mamy jeszcze raz tam pójść w jakiejś innej godzinie, czy to jest norma.
<laughs> Kiedy kucharz był? No właśnie, bo słuchajcie, Patty zadała bardzo dobre pytanie e, kelnerowi i zapytała się, czy po prostu możemy przyjść w takim razie później i dla nas to nie jest problem i o której kucharz będzie w pracy, tak żebyśmy mogły zamówić coś innego, tak, z menu e, dostępnego przede wszystkim na przykład śniadaniowego. No niestety kelner nie znał godziny, kiedy kucharz pojawi się w pracy. Przepraszam, <laughs> ale
Ani barista, więc nawet na kawę nie wiedziałyśmy, ile będziemy musiały czekać.
<laughs> też.
Na pewno nie klient nasz pan, <laughs> bardziej kucharz nasz pan.
No to na pewno nie.
Jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to nie będzie. Dużo lepszą opcją byłoby po prostu opóźnienie tej godziny otwarcia.
I dziękujemy także kelnerowi za jego starania, bo naprawdę się starał. Dlatego dziś taki, a nie inny odcinek. Nie bardzo mamy Wam okazję co pokazać. Pewnie widzicie na przebitkach właśnie tą truflę i tort. Eee...
Natomiast przebitek też nie będzie bardzo dużo, bo jakby no, nie miałyśmy tak naprawdę co sfilmować, na podstawie czego wyrobić sobie opinię o tym jedzeniu. Może jedynie powiemy Wam na temat tego, co zamówiłyśmy, tak? Czy nam smakowało, czy nie smakowało. Kasia, jak twoja trufla?
Dokładnie, więc wiecie co? Trufla była smaczna. Trufla była okej, ale no sorry. <laughs> Jesteśmy w miejscu, które ocieka przepychem, jeśli chodzi o wygląd wystroju, a trufla była taka tycia <laughs> na takim talerzu, dobrze nie obiadowym, ale i tak za dużym. Powiedziałabym, że poszli w minimalizm, jeśli chodzi o serwowanie trufli, no gdzie jednak w takim miejscu spodziewa się hmm, nieco też innej zastawy, bo dodam, że to był bardzo prosty biały talerz. No po prostu, no hello. <laughs> Ja się pytam hello, o co chodzi?
Mhm.
<laughs>
Ja natomiast zamówiłam tort Sachera, dlatego że chciałam spróbować jednego z takich, wydaje mi się, kluczowych deserów w tym miejscu, dlatego że Jan Noworolski, który był założycielem tej kawiarni, uczył się swojego fachu cukierniczego właśnie u Sachera w Wiedniu.
Więc stwierdziłam, że jeżeli ta receptura jest od lat w posiadaniu rodziny, która zajmuje się tą kawiarnią, więc chciałam spróbować. No i już miałam przyjemność kiedyś jedzenia tortu Sachera, więc wiem mniej więcej jak, jak mi wtedy smakowało. Natomiast po dzisiejszym trochę też mam znowu niedosyt, bo tort był, nie był zły, natomiast był trochę suchy i jakoś brakowało mi tego efektu wow w tym torcie, a wiem, że on potrafi zrobić wow, kiedy się go je. Czekolada była smaczna i powidła były też bardzo w porządku, natomiast to ciasto było dość suche.
No właśnie ja dodam szczerze powiedziawszy, że mi czekolada niespecjalnie smakowała. Wydaje mi się, że ona miała taki trochę, może się mylę, może to dlatego, że byłam trochę, wiecie, ogólnie rozczarowana już, ale dla mnie miała trochę taki posmak dosyć sztuczny. Oczekiwałabym naprawdę takiej treściwej czekolady, taką z troszkę odrobiną goryczy, takiej prawdziwej naprawdę e, czekolady. Miałam pewne wątpliwości.
Nie smakowało ci.
No nie, suchy tort, nope, hej!
A jak ci smakował soczek?
A no właśnie, słuchajcie, no żeby już cokolwiek chociaż wypić, to wzięłam zimny soczek. No soczek jak soczek, wiecie, kupujesz w markecie, pijesz, no jest okej, no.
Mhm.
Niestety wyciskanych, chciałam wziąć z wyciskanych owoców, też nie było.
No jeszcze nie było, jeszcze nie było. Byłyśmy za wcześnie. Mimo że restauracja, kawiarnia była już od półtorej godziny otwarta.
No i tak to podsumuję.
Teraz przejdźmy jeszcze do jednego, jeszcze jednej <laughs> kategorii, którą jak już widzicie po Kasi minie, też nie będziemy bardzo zachwycone.
Oh no.
Pewnie, wiecie, gdyby, gdybyśmy mogły zamówić tak naprawdę i gdyby to ta, ta część jedzeniowa była inna, pewnie gdzieś te ceny, o których teraz będziemy mówić, też byłyby przez nas inaczej trochę zaprezentowane. Może one by się broniły, bo wiecie, no nie możemy powiedzieć, jaka jakość była tego jedzenia, bo nie miałyśmy możliwości spróbowania. Natomiast y, po cenach w menu jest drogo.
No, rynek, rynek, rynek. I
Zestawy śniadaniowe, ten omlet, to było powyżej trzydziestu pięciu złotych. Były też opisane gramatury tego jedzenia i więc myślę, że za, jak za jajecznicę to jest raczej wygórowana cena. To nie jest tanio.
nope, omleciki też nie były dużo tańsze. Byłyśmy gotowe już przepłacić, ale nie było za co.
Drogo, czy się opłaca? Nie wiemy.
Czy ktoś tam tak naprawdę dba o tą jakość?
Bardzo jesteśmy ciekawe.
Zupełnie szczerze, subiektywnie, absolutnie ja nie polecam tego miejsca, chyba że ktoś chce wejść, cyknąć sobie fajną fotkę w królewskim stylu, okej. I to by było na tyle. Chociaż y, może po południu i wieczorem rzeczywiście to miejsce ożywa, bo y, kelner wspominał o tym, że po południu y, faktycznie pojawia się tam y, osoba, która, która gra i ta muzyka z fortepianu leci. Kto wie, może jeśli będę w okolicach, to przynajmniej przez szybkę zajrzę. Podsumujmy, podsumujmy ten jakże nietypowy przypadek.
Lokalizacja.
No okej, no lokalizacja to takie cztery i pół, no bo tak dajemy za lokalizację, jeśli chodzi o okolice rynku, no więc
Ja bym nawet chyba dała troszeczkę więcej, w sensie no jesteśmy naprawdę w centrum, nie da się zgubić, nie da się przeoczyć tego miejsca.
No ale dojazd, parking, jakby to by nam się pokrywało chyba z tym, co z reguły, nie? Gdzieś tam, myślę, obserwujemy i no okej, moja ocena to jest cztery i pół.
Ja daję cztery sześć.
Okej, no i teraz tak.
Menu. No jest.
No ja daję po prostu dwa.
No ja chyba też niestety. Jakby wiecie, no menu jest, składa się z kilku części. Tak jak mówiłyśmy, nie spróbowałyśmy. Tort był raczej taki, powiedziałabym, średni, więc no dwa.
No słaby. Po prostu dwa.
Ceny dwa.
Dwa. Dwuja i to nawet z minusem. Ludzie, za co te ceny? <laughs>
Ocena za wystrój. Tutaj to zależy oczywiście od waszego gustu.
Trochę nadgryziony też takim czasem, w tym takim pejoratywnym znaczeniu, czyli gdzieś tam te stoliki troszkę obdrapane, gdzieś jakiś tak nie do końca zadbany dywan.
Tak. Więc ja bym powiedziała, że za ten wystrój takie cztery.
No to ja chyba nawet po namyśle chciałam zjechać niżej i myślałam nawet takie, słuchajcie, trzy i pół ze smutkiem.
Trzy i pół. No ja zostanę przez cztery, dlatego że no wydaje mi się, że dzięki temu, że jest to w tym miejscu, że też ma tą historię to miejsce, to zasługuje na to, żeby, żeby też to docenić.
Okej. Mhm. To prawda.
I właśnie tą czwórką chciałam docenić.
Tak. No to prawda, że zasługuje na docenienie i też akurat my siedziałyśmy przy stoliczku koło, koło witryny, koło szyby, okna i powiem szczerze, był bardzo piękny tam widok na Kościół Mariacki, więc pod tym względem tak, natomiast ja pozostaję przy trzy i pół, bo naprawdę można więcej wyciągnąć i wycisnąć z takiego pięknego miejsca, z taką tradycją i historią.
Więc teraz Kasia w swoim kalkulatorem w głowie.
Robię magię.
Finalna ocena dla kawiarni Noworolski to...
trzy i cztery. I to słuchajcie, i tak jest wysoko. No natomiast rzeczywiście y, dodatkowe punkty za po prostu tą tradycję, historię i jednak wnętrze, które może się podobać.
Dajcie znać, czy wy mieliście okazję być w tym miejscu, czy może ktoś z waszych znajomych był i jakie są jego odczucia.
Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie dać lajka i subskrypcji, jeśli Wam się podobało. Dobrego dnia!
Pa!